Bek, dzień dobry, witam Was serdecznie w krótkim zwiastunie, krótki wideoraport. Jest to tylko i wyłącznie zwiastun, który zapowiada film przedstawiający pełne wykonanie zabezpieczenia antykorozyjnego w Jeepie Wranglerze. To jest rocznik 2024, jest to plug-in, hybryda, samochód, który nie stracił walorów terenowych, a zyskał coś, co jest współczesne, czyli bezemisyjne poruszanie się i ładowanie z kabla w domu styczki. Przedstawimy w tym zwiastunie teraz, jak wykonaliśmy usługę typowo dla klienta, czyli tak naprawdę pełna relacja wyglądu i wizerunku po naszej usłudze zabezpieczenia antykorozyjnego w wersji 5 rodzajów materiałów. Taka wersja usługi jest u nas właśnie dostępna, ale będzie prezentacja i zapowiedź filmu, który przedstawi nie tylko nasze wykonanie, ale również omówimy ten samochód od spodu. Omówimy, czy to współczesne rozwiązanie tak naprawdę jest no, świetnym wyborem dla osób, które potrzebują coś terenowego, coś, co jest rzeczywiście takie legendarne i pancerne w nowym wykonaniu i w nowym wydaniu, nie tracąc tych walorów. I będziemy troszeczkę tutaj przedstawiać wizerunek tego podwozia, tego Wranglera. Także zapraszam Was serdecznie, a przed Wami krótki wideoraport, jak i raport dla klienta przed odbiorem tego samochodu, by mógł zobaczyć, jak ta usługa została wykonana właśnie w jakości Drim Car. Lecimy do kolejnego ujęcia. Mówimy tutaj o prezentacji przed odbiorem. Samochód jest już zmontowany do kupy. Mamy elementy tak naprawdę wszystkie, które były ściągane, założone i wizerunek auta po wykonanej usłudze. A mianowicie mamy konserwację 5 rodzajów materiałów. To jest wariant usługi w Drim Car, który często klienci właśnie tego typu samochodu wybierają. Mamy elementy mostów, osłon lakierowane czarnym lakierem, do tego na końcu przykryte bezbarwnym woskiem, czyli mówimy o takiej wisience na torcie. Oprócz tego mamy konserwację kauczukową. Tak jak zauważyliście, z schludnością o każdy detal, o każdy gwincik, o każdą śrubkę, o każdy elemencik, który nie powinien nosić śladów konserwacji, zwłaszcza jeśli samochód jest to naszpikowany elektroniką Jeep z napędem elektrycznym, czyli mówimy tutaj o hybrydzie i pluginie, co wiąże się z tym, że mamy masę elementów, masę podzespołów, które trzeba zabezpieczyć, trzeba osłonić, trzeba odciągnąć, zdemontować. Oczywiście zachowaliśmy tą kulturę pełną, zabezpieczyliśmy wszystkie detale, nawet oczywiście naklejki, elementy emblematów. To wszystko mamy już efekt i wizerunek po konserwacji. I teraz tak, oprócz lakieru, który został położony na elementy mostów, oprócz wosków, które zostały rozprowadzone bardzo obficie w całości profili zamkniętych i ramy, do tego dochodzi masa polimerowa, która właśnie przed nami swój wizerunek prezentuje. Masa polimerowa z pominięciem oczywiście wszelkich detali i punktów, na których nie miała być konserwacja. Masa polimerowa, która charakteryzuje się swoim wizerunkiem na jednak taki produkt bardziej pancerny, o czym wspominam na naszych prezentacjach. Samochód został już praktycznie złożony na gotowo. Jedyny element, który mamy teraz do wykonania, to konserwacja nadwozia, czyli zalewanie profili, maski, drzwi. Tutaj już płytę podłogową można powiedzieć, że śmiało mamy te prace zakończone. Wizerunek na końcu, jeśli chodzi o wszelkie śruby, gwinciki, tak jak widzicie, te wszystkie czyste elementy, które nie są zabrudzone, te wszystkie detale, które mają przyświecać tak naprawdę pełnym wizerunkiem jakość naszej usługi i charakterystycznie kojarzyć ją z nami, również zostały zabezpieczone. Te wszystkie elementy mają na sobie śrubki, śrubeczki, wosk bezbarwny. Tak jak i cała skrzynia od siatki szpiegowskiej od naszego napędu elektrycznego. Ona nie była demontowana, bo według manualki i instrukcji producenta ten element można zdemontować tylko po rozebraniu budy od ramy. Dlatego zabezpieczenie zostało oparte o wosk suchy i został on rozprowadzony we wszelkich elementach tej klatki bezpieczeństwa. Co też świadczy jeden krótki ruch paznokciem, by potwierdzić wizerunek tego materiału. Oczywiście elementy lakierowane, tak jak mosty, elementy, które też były tutaj obrabiane na sobie, też mają ten suchy wosk. Też można zobaczyć piękny, ładny wizerunek, który świadczy o tym, że ten wosk się tutaj znajduje. No i oczywiście pełne wykończenie, jeśli chodzi o schludność z detalami, łącznie nawet z elementami naklejek na sprężynach, łącznie nawet z elementami gdzieś tam gwintów i śrub wystających. To już mamy na gotowo skończone. Auto jest zmontowane do kupy, wszelkie nakładki wróciły na swoje miejsce, wszelkie elementy zderzaki, elementy, które już zostały powolutku montowane. Oczywiście elementy płyty podłogowej ładnie wymyte, przed montażem zostały zamontowane. Reszta elementów, które teraz zostały zamontowane wtórnie, oczywiście zostaną również wymyte, wyczyszczone i mamy to już pełny taki obraz naszej płyty podłogowej we Wranglerze i śmiało mogę powiedzieć, że pracę mogę uznać za zakończone. Oczywiście masy polimerowe również znajdują się wzdłuż auta, nie tylko na elementach ramy, nie tylko na elementach wewnętrznej czy zewnętrznej strony, tak jak i również elementy budy, karoserii, czyli ten listek progowy oraz również ta wewnętrzna część podłogi, ona również posiada masy polimerowe, co widać. Pod nakładkami, pod tymi elementami stopni są oczywiście nakładki plastikowe, pod nimi również zostały te materiały wykonane, czyli tamta zewnętrzna strona też jest zabezpieczona. No, oczywiście lakierowane elementy, jeśli chodzi o lakierowane u góry elementy, one nie były potraktowane woskiem. Ok, tak wygląda już pusza płyta podłogowa. Śmiało możemy zaraportować już jego pełny wizerunek. No i można powiedzieć, że pracę uznajemy za zakończone.